Zajmijmy się wyrazem rzeka i, i proszę, Darek, odpowiedz na to, przez jakie ży, ży, e, ży z kropką. Witam, panie dyrektorze. To nie wygląda za dobrze. Ra, o! Stasiu bardzo szybko zasnął po męczącym wtorkowym dniu szkoły. Ua, dzisiaj środa, kolejny dzień szkoły. <laughs> Stasiu, zjedz jeszcze śniadanie. Cześć, Stasiu. Cześć, mamo. Dzień dobry, panie władzo. Dzień dobry, Stasiu, dzień dobry. <laughs> Już szkoła. Trrr. Idę, idę. Dzień dobry, dzieci. Dzisiaj my będziemy mieli lekcję informatyki i w takim razie pójdziemy do sali informatycznej. Wejdźcie na stronę genger kropka org, tam pograjcie sobie trochę w grę. Woo! Dobra, już koniec. Prze przerwa i koniec lekcji na dzisiaj. Jupi! Stasiu, pojeździsz z nami na hulajnogę? Tak, Darek, tak. Uuu, z, uhu, w, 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 uhu. Y, y, muszę już iść do domu. No to cześć, Darek. Ja też muszę. No to cześć, Kamil. Dobra, odstawię tą hulajnogę. <laughs> Yy, o, mama śpi. Dobra, idę. Stasiu bardzo szybko zasnął.